Witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję biszkopt z makiem. Do przygotowania biszkoptu potrzebuję pięciu jajek. To mam rozdzielone żółtka i białka osobno. Do tego trzy czwarte szklanki cukru. I tutaj mam w misce wymieszane trzy czwarte szklanki suchego maku, trzy czwarte szklanki mąki, łyżeczka proszku do pieczenia i łyżka pokruszonych biszkoptów. Musimy utrzeć żółtka z cukrem. Ucieramy to wszystko na taką puszystą masę. No, muszą się chwilę poucierać, to żółtka się tutaj ucierają, a my w międzyczasie musimy ubić pianę. Żółtka już nam się ładnie utarły. Teraz daję na najniższe obroty i pomału dosypuję przygotowaną mieszankę maku z mąką. Już mam masę wymieszaną, mniej więcej. Mąka mi się już połączyła z żółtkami, jest bardzo gęste. Teraz dodajemy wcześniej przygotowaną pianę. Musimy to wszystko delikatnie wymieszać. Po wymieszaniu ciasto wygląda mniej więcej tak. Teraz wykładamy je do tortownicy o średnicy dwudziestu pięciu do sześciu centymetrów, wysmarowanej masłem. Tak przygotowaną tortownicę wkładamy do piekarnika rozgrzanego do stu pięćdziesięciu stopni góra-dół i podkręcamy temperaturę na sto osiemdziesiąt stopni. Pieczemy około trzydziestu do czterdziestu minut. Biszkopt już się upiekł, jest ładny. Życzę smacznego i do usłyszenia.